Tu Gramy na Maxa, w tym momencie nadszedł czas na recenzję gry Magicka 2, dostępnej na PC-ty. Panowie, z czym to się je?
I na PlayStation 4.
To ważne.
Tak, ponieważ mamy dwie platformy i co ważne, Paweł, w samym wstępie myślę, że Magicka 2, bo chociażby nie wiem, jak do końca można porównywać jedynkę, jest to gra, która bardzo by ci się spodobała, ponieważ jesteś dużym fanem serii Diablo, a to zdecydowanie jest hack and slash w twoich klimatach.
Mhm. Hack and slash.
Hack and slash.
Tak.
Nowy gatunek.
Nowy gatunek, tak, slash, dobra, chłopaki, przestańcie, recenzujemy grę.
<laughs> Tak jest. Tak jest.
Dobra, oficjalna data premiery gry nastąpiła 26 maja 2015 roku. Jest to sequel pierwszej części, która zadebiutowała w okolicach 2011, więc gracze musieli poczekać około 4 lata na kontynuację Magicki 2. I jak się okazuje, nie do końca są zadowoleni z tego, co otrzymali. O tym powiemy wam troszeczkę później. Cena gry nie jest wygórowana, ponieważ oscyluje w okolicach 50 złociszy, więc o tym, czy to dużo, czy to mało, to już musi zadecydować wasza kieszeń.
Mhm.
Natomiast za grę odpowiada studio Paradox Interactive, a producentem jest Pieces Interactive.
Właśnie, czyli inaczej, bo pierwszą jedynkę robiło studio Arrowhead i oni zrobili bardzo fajną grę, bardzo fajną produkcję. Później oni zrobili Helldivers na PS4, więc mi się wydaje, że dwójka właśnie troszkę nie sprostała oczekiwaniom, bo to zrobiło wewnętrzne studio Paradoksu, czyli inni ludzie. Ale o tym powiemy więcej zaraz.
Jakie jest nasze główne zadanie w samej <laughs> fabule, która jest dosyć, powiedzmy szczerze, przerysowana? Wcielamy się w maga, w tak zwanego bezimiennego, można by powiedzieć, czyli tutaj nawiązanie do serii Gothic. Naszym celem, niczym Trzech Króli podczas Bożego Narodzenia, jest odnalezienie pewnego cudownego dziecka, które ma przynieść jakieś swoiste zbawienie dla świata.
Piękne porównanie.
Nie do końca rozwikłano, dlaczego ma to zbawienie nadejść i jak to zbawienie ma wyglądać, natomiast oczywiście my jako wędrowcy musimy to dziecko odnaleźć, to jest nasze główne zadanie. W tym wszystkim oczywiście nie jesteśmy osamotnieni, ponieważ towarzyszy nam pewien wampir.
No tak, Vlad, znany z jedynki, on się nie przyznaje, że jest wampirem, nie mów, że jest wampirem, bo będzie mu przykro. W każdym razie cała fabuła to jest, jeżeli graliście w jedynkę, to tak samo jest w dwójce. Fabuła to jest tylko tło zupełnie niepotrzebne tak naprawdę. To jest tylko pretekst, żebyśmy trafiali do kolejnych lokacji dzięki wskazówkom właśnie tego Vlada. I tyle, a reszta to jest tylko rozgrywka, rozgrywka, jeszcze raz rozgrywka.
Natomiast co jest bardzo ważne a propos może nie samej fabuły, albo sposobu przedstawienia nam całej rozgrywki. Jadąc tutaj, rozmawiając z Pawłem przez telefon, powiedziałem, że dla mnie Magicka 2 jest trochę jak taki growy Shrek, to znaczy, że <laughs> mamy bardzo dużo klisz, mamy bardzo śmieszne, humorystyczne podejście do tematu fabuły, liczne nawiązania do popkultury, które też są mocno zabawowe i twórcy nie boją się jakby to pokazywać, w sensie nie boją się parodiować samych siebie. To jest To dobrze im po prostu wyszło.
Tak, ale momentami tego było aż za dużo, nie wiem, czy miałeś takie same wrażenie, że tych smaczków do Gry o Tron, odniesienia do jakichś Skyrimów, do innych gier, do filmów, książek, tego jest tak dużo, że momentami już się ma takie wrażenie, że dobra, troszkę panowie przyhamujcie.
Znaczy wiesz co, nie wiem, czy uważam, że przesadzili.
No ale to jakoś strasznie nie przeszkadza.
Tych nawiązań jest jak najbardziej bardzo dużo, tak jak powiedziałeś, natomiast nie każdy je zobaczy. W sensie, jeżeli nie oglądasz Gry o Tron, jeżeli nie interesujesz się fantastyką jako taką, to bardzo możliwe, że znaczna część tych smaczków ci umknie.
No tak.
To już jest do własnego osądu. No niestety, no, nie możemy za was oglądać wszystkich seriali, nie czytać wszystkich komiksów, czy chociażby grać w gry. Musicie robić to <laughs> jednak mimo wszystko sami. Co a propos samej rozgrywki?
Rozgrywka, tak jak powiedziałeś, z pozoru przypomina Diablo i Hack and Slash, bo jednak sterowanie jest trochę inne, to znaczy akcję obserwujemy też z góry, rzut izometryczny mamy, ale postacią kierujemy już troszkę inaczej, to znaczy nie wystarczy kliknąć, żeby kogoś zaatakować. Nasz mag ma do swojej dyspozycji 8 różnych żywiołów, w tym woda, ogień, ziemia, jest też życie, bodajże jeszcze lód i inne żywioły, i łącząc je za pomocą klawiszy albo przycisków na padzie, dopiero wtedy aktywujemy różne czary, czyli tworzymy różne kombinacje po prostu, nawet możemy eksperymentować dowolnie.
Ja bym powiedział, że to jest bardzo duży plus w samej Magicki, ponieważ naprawdę zmusza do kombinowania.
I
W sensie mamy różnego rodzaju sytuacje, w których możemy łączyć maksymalnie do 5 czarów naraz z 8 dostępnych rodzajów i dzięki temu powstają naprawdę bardzo wyrachowane, skomplikowane i efektowne kombinacje.
bardzo efektowne na pewno.
I co ciekawe, ja myślę, że tutaj Magicka zdecydowanie błyszczy. Możemy zabijać nie tylko przeciwników, lecz również naszych pomagierów, naszych współtowarzyszy, czy chociażby innych graczy, jeżeli gramy w trybie w kooperacji. Często dochodzi do takich bardzo kuriozalnych sytuacji, gdzie teoretycznie chcielibyśmy zabić przeciwnika, trafiliśmy przypadkiem kogoś z naszej drużyny, ponieważ najzwyczajniej w świecie wbiegł w obszar działania naszego czaru. No i niestety nie ma zmiłuj, no musieliśmy go zabić.
Tak jest, rozgrywka jest strasznie chaotyczna, ale w pozytywny sposób, to znaczy często przypadkiem powodujemy jakiś wybuch, bo źle łączymy żywioły albo tworzymy jakiś nie ten czar, który chcemy, czy na przykład stoimy w wodzie i wychodzimy, nie zauważamy, że jeszcze jesteśmy mokrzy i używamy błyskawicy i umieramy, bo Friendly Fire jest cały czas włączony i możemy sami siebie zabić i towarzyszy.
Co jak powiedziałeś? Dokładnie tak, no bo i to jest ciekawe, ponieważ różnego rodzaju czary współgrają ze sobą, natomiast również się niwelują, w sensie nie ma sensu łączyć czarów w stylu woda-ogień, ponieważ są one dla siebie równi, tak samo na równi. Nie ma tak samo sensu łączyć czaru śmierci z czarem życia, ponieważ z jednej strony będziemy leczyć przeciwnika, z drugiej strony będziemy go zabijać. Efekt będzie zerowy.
Tak jest. Dla różnorodności jeszcze jest tak, że w zależności od tego właśnie jakie żywioły połączymy, to inaczej jakby wyglądają i działają te czary. Na przykład powstają nam albo wiązki, albo promienie, albo kule, którymi miotamy, więc albo okręgi dookoła nas, wybuchy i tak dalej, więc te czary wyglądają inaczej, też nie tylko mają inne efekty.
I naprawdę może się wydawać, że to nic takiego, że połączymy kilka czarów naraz, natomiast wyobraźcie sobie, jaki <laughs> harmider powstaje, kiedy naprawdę gramy we czwórkę.
Kiedy mamy czterech graczy, którzy łączą nadal 5 czarów i nagle powstaje coś kosmicznego, <laughs> ponieważ te czary wszystkie w jednym momencie wypuszczamy na pole bitwy. O samych polach bitwy nie wiem, czy jest sens za bardzo rozmawiać, ponieważ różnorakie. Tutaj grafika moim zdaniem przypomina
Trochę Diablo 3, trochę pierwszy...
trochę Diablo, trochę Heroes of the Storm z tych nowszych produkcji.
Tak, czyli takie pastelowe, kolorowe lokacje, typowe dla światów fantasy, mamy łąki, jakieś pola, jaskinie i tak dalej. Nic tu szczególnie oryginalnego nie ma. A jak już wspomniałeś o kooperacji, to też warto powiedzieć, że moim zdaniem bez znajomych trochę gorzej się gra jednak w Magickę i samotna przygoda jest bardziej monotonna i czasem nawet trudniejsza, bo niektóre zagadki środowiskowe są zaprojektowane tak, że nawet trudniej trochę samemu sobie z nimi poradzić.
Czy to jest taka trochę loot game jeszcze, że wypadają fajne przedmioty i...
To już nawet nie...
Czasem tak, ale to nie jest absolutnie, to nie jest...
Zdarza się, ale to nie jest jakby clue całej rozgrywki, w sensie tutaj nie będzie jakiś ultra epic battle chestów, które wiesz, będziesz chciał zbierać dla samego zbierania.
Tak.
Jezu, tu jest pomarańczowe, złote.
To po co się w to gra? Po co się w to gra?
Myślę, że dla czystej frajdy właśnie łączenia tych czarów, dla kooperacji, nie wiem, wielu graczy, którzy grali, ja na przykład czułem się jak za czasów grania w Counter-Strike'a, w sensie kiedy miałem swoją drużynę, spotykaliśmy się wieczorami, mieliśmy okazję przez na przykład godzinkę, dwie pograć w niczym nieskrępowaną rozgrywkę, która tak naprawdę była banalnie prosta, natomiast dawała nam dużo frajdy, ponieważ cały czas każda rozgrywka wyglądała trochę inaczej.
Mhm.
A propos banalnie prostych rzeczy, to Magicka 2 na pewno nie jest prosta. Jest już na początku nawet bywa bardzo trudna.
Nie jest prosta, ale w założeniu jest dosyć schematyczna, jeżeli chodzi o samą rozgrywkę. Natomiast oczywiście co nam <laughs> finalnie powstanie, no to już zależy czysto od nas.
Tak, bywają trudne momenty, przeciwnicy, musimy dostosowywać czary do przeciwników, szczególnie tych bardziej poważnych. Są też walki z bossami co jakiś czas i różnorodność wrogów też jest całkiem, całkiem okej, to znaczy zabawa się nie nudzi. Przy czym, no mówię, jeżeli gramy głównie ze znajomymi jednak.
A przy tym poziom trudności jest zdecydowanie wykręcony, <laughs> no bo, ponieważ jak powiedziałeś, niektóre momenty jest bardzo trudno przejść samemu. Poza tym powiedziałeś, że rozgrywka pojedynczego gracza jest trochę monotonna. Ja bym powiedział więcej, jest nużąca, w sensie momentami wręcz nudna. Ta gra naprawdę pokazuje pazura dopiero w momencie, kiedy gracie w trybie kooperacji i dopiero wtedy tak naprawdę ma sens, ponieważ to jest genialna gra na tak zwany party game, to co się nie do końca udało Brawlowi, bardzo dobrze,
Tak jest, przy jednym komputerze, przy jednej konsoli, bo jest taka opcja oczywiście i przez sieć też.
ale zdecydowanie lepiej gra się na padzie. Nie wiem, jak ty to widziałeś na myszce, natomiast jest trochę problematyczne, ponieważ za pomocą myszki możemy zarówno poruszać naszym magiem, jak również wykonywać ataki, oczywiście poprzez odpowiednie kliknięcie pozostałych czarów wcześniej. I to czasem jest mylące.
Tak, więc to jest... Bo w Magicce 2 w przeciwieństwie do jedynki to jest nowość, możemy jednocześnie chodzić i rzucać czary, no i faktycznie na padzie jest łatwiej, bo osobną mamy gałkę tylko za poruszanie się odpowiedzialną, więc jest troszeczkę łatwiej, ale na klawiaturze gra się bardzo dobrze moim zdaniem i na myszce.
I w sumie przechodząc trochę do podsumowania, najważniejszy zarzut w stronę Magicki, o czym wspomnieliśmy na samym początku, a raczej powiedzieliśmy, że na pewno o tym wspomnimy. Ta gra, pomijając właśnie ten aspekt, że możemy rzucać czary w trakcie poruszania się, Pomijając fakt, że mamy naprawdę duży progres, jeżeli chodzi o wizualny aspekt gry, no niestety nie rzuca zbyt wiele nowości, w sensie ta gra jest bardzo zbliżona do Magicki 1 i gracze, którzy grali, którzy zakochali się w tej pierwszej odsłonie serii, nie bardzo mają co tutaj dla siebie szukać.
Tak, chyba że bardzo są spragnieni tego typu gier tak naprawdę, ale to jest dobra gra dla tych, którzy nie grali w jedynkę na pewno, a weterani pierwszych części myślę, że no mają te wspomnienia z pierwszej części, to nie znajdą tu zbyt wielu nowości, chyba że się nastawią tak, że po prostu nie oczekują jakichś nowych zbytnio szaleństw i nowych rzeczy.
I tutaj kolejna sprawa, przeglądając sieć, znalazłem dużo zarzutów co do samej ceny produkcji, ponieważ niektórzy mówią, że ta sugerowana przez twórców jest zdecydowanie zawyżona właśnie przez to, że tych nowości jest bardzo niewiele. W sensie Magicka 1 jest stosunkowo <laughs> no, dużo tańsza, natomiast za dwójkę no, przyjdzie nam troszeczkę zapłacić. Czy warto wyłożyć te kilka, kilkanaście, kilkadziesiąt więcej złociszy? To zależy. Jeżeli macie z kim grać, jeżeli macie zgraną drużynę, którą będziecie mieli okazję pograć te kilka wspólnych nocy, kilka wspólnych wieczorów, moim zdaniem jak najbardziej tak, ponieważ będzie to idealna rozgrywka dla grupy czterech dobrze ze sobą współpracujących osób.
I jaką mamy ocenę?
Jadąc tutaj myślałem, że wystawię ogólnie rzecz biorąc dla Magicki ósemki, <laughs> dla Magicki dwójki
Tum, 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 tum.
To ja powiem szybciej, 7 na 10 ode mnie.
8.
Okej.
Natomiast jeżeli jedynka była waszą najwspanialszą Magicką, a do dwójki nie chcecie koniecznie podchodzić, no to również 7 na 10.
7 na 10. 7 na 10 od Gramy na Maxa. Dzięki wielkie za udostępnienie gry do recenzji. Dziękujemy bardzo firmie Cenega Polska. Magicka 2 polecamy. 7 na 10 to naprawdę bardzo wysoko. Szczególnie to kanapowe granie mnie zachęca do sięgnięcia po ten tytuł.